Witajcie. Zapraszam do wysłuchania kolejnej, mam nadzieję, inspirującej myśli. Możesz zrealizować swoje marzenia, nawet jeżeli inni ludzie nie wierzą w ciebie. Jednak nie będzie to możliwe, dopóki ty nie uwierzysz, że możesz to zrobić, dopóki nie uwierzysz, że to tobie może się wydarzyć. Wiara w to, że twoje marzenia mogą się spełnić, to podstawa do tego, by je urzeczywistnić. Nie da się bez tej wiary osiągnąć spełnienia marzeń. A zatem zadaj sobie dzisiaj pytanie, czy wierzysz, że twoje marzenie może się spełnić? Czy jesteś w stanie poświęcić wiele, aby te marzenia urzeczywistnić? Możesz się przeciwstawić niewierze całego świata, ale twoja niewiara w twoje marzenie na pewno to marzenie całkowicie pogrzebie. Nie grzebmy marzeń, ale wierzmy, że jesteśmy stworzeni, powołani do naprawdę wielkich i pięknych rzeczy.